Czy ktoś mi może wytłumaczyć, o co chodzi w Battlefieldzie mniej więcej, plus minus? Objective Charlie jest dead. Widzę typa. Ogień, kurwa! Easy! Piszcie jeden zero na czacie! jeden zero! No, zajebali mnie. Czym ja właściwie mogę... Jaką mam pałkę? Co to jest? Wydaje mi się, że mocno przegrywamy tą grę. Medyk! Medyk! Koń! Idę po konia. O chuj, będę miał konia. O, człowieku! Daj, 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 na pełnej. Mam konia. Ogień! Ogień! Iha! U H C wersja dwa zero. Medyk! Weterynarz! Był tam na dachu, widziałem typa. No nie no. The Walking Potato mnie zajebał. Rip. Albo czymś bym sobie pojeździł. O! Ty, no jacha, ty. Jedziemy. Napierdalaj! Daj, stary! Co za potato aim? <laughs> What the fuck?
Return to the combat area.
O fuck. <laughs> Koleś się wyjebał. Dobra, wsiadam. Ale to jest ziomek, czy to jest bot jakiś?
We have taken
Siadaj na pakę! Na pakę chodź. Ja proponuję zrobić ISIS, czyli na pełnej się tam wjebać. ISIS robimy. Tak, go, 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 go. Tutaj, tutaj! Napierdalaj! Okej. Oh shit. Nie no, to jest strasz! A czołg mnie rozjechał! Okej. Ja mam pytanie. Napierdalam! <laughs> Nie, jeździć pojazdami się nie opłaca. Ja się z wami żegnam. Życzę wam miłych, udanych, prawda? Trzymajcie się. Do kolejnego streama. Nie wiem kiedy. W przyszłości jakoś. Bye bye. Cześć, witajcie. Denku z tej strony. Kurwa, nie ten film. <laughs> Bye.